Historia grupy Alphaville rozpoczyna się od dwójki kolegów, Mariana Golda i Bernarda Lloyda, którzy pewnego dnia postanowili opuścić Berlin, wtedy jeszcze Berlin Zachodni, i przenieść się do Münster. Panowie już wcześniej próbowali swoich sił w muzyce, jednak bez większych sukcesów. Po przeprowadzce Lloyd nawiązał współpracę z klawiszowcem Frankiem Mertensem, na wokal zaprosił Golda i tak powstał zespół Forever Young. Zmiana nazwy nastąpiła trochę później za sprawą francuskiego filmu z sześćdziesiątego piątego roku zatytułowanego właśnie Alphaville. W filmie chodziło mniej więcej o to, że Alphaville było stolicą jednej z galaktyk, nad którą władzę sprawował komputer Alpha sześćdziesiąt, nie uznający uczuć, wzruszeń czy sentymentów. Co za tym idzie, zakazana była też muzyka i poezja. Zanim przejdziemy dalej, to przypominam, że na dziesięć tysięcy subów nagram film Q and A i również pod tym filmem możecie zadawać pytania, na które odpowiem w odcinku specjalnym. Jak Wam wygodniej, możecie napisać też na Insta, a adres znajdziecie w opisie. Jeżeli chodzi o Big in Japan, to tekst do utworu został napisany przez Mariana Golda, wokalistę Alphaville, podczas wizyty u dentysty. Wcześniej panowie na syntezatorze Roland System sto M stworzyli linię basu, która grała Marianowi w głowie i postanowił do tej melodii napisać kilka wersów. Ponoć tytuł utworu został zainspirowany zespołem Big in Japan, którego członkiem był Holly Johnson, późniejszy wokalista grupy Frankie Goes to Hollywood. Jak wspomina Gold, historia jest o tyle zabawna, że potem właśnie z numerem tego zespołu, a konkretnie z piosenką Relax, Big in Japan walczyło o pierwsze miejsce na niemieckiej liście przebojów. Big in Japan w końcu wskoczyło na pierwsze miejsce, ale sukces kawałka zaskoczył zarówno zespół, jak i wytwórnię. Na promocję nie było wielkiego budżetu, zespół był praktycznie kompletnie nieznany, no i pamiętajmy, że to był przecież ich pierwszy singiel. Lepszego startu Alphaville nie mogli sobie wymarzyć. Gdy Big in Japan zaczął być grany w radiu kilka razy dziennie, Marian Gold wciąż pracował w restauracji i obierał ziemniaki. Zresztą, jak wspomina, któregoś dnia kucharz przyszedł do niego z wyrzutem, pytając, co tu robi, skoro pewnie jest milionerem. I z pracy go wyrzucił, twierdząc, że taka gwiazda tu nie pasuje. Jak spojrzymy na wyniki Big in Japan na listach, to naprawdę piosenkę polubiła spora część świata. Zresztą w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, czyli czterdzieści lat po premierze Big in Japan, pojawia się w zestawieniach Airplay, które klasyfikuje sto najpopularniejszych piosenek granych w radiu i telewizji w Polsce. Więc paradoksalnie sukcesu nie było tylko w Japonii. Nie dość, że Big in Japan święciło triumfy, to w zanadrzu był kolejny hit, Forever Young.
Jednak wytwórnia uznała, że należy trochę przystopować i wydać coś pomiędzy. W tym czasie album był gotowy dopiero w połowie, więc w ciągu dwóch dni stworzono numer Sounds Like a Melody, który również przyjął się dosyć dobrze. Jednak jak wspomina Gold, pisanie piosenki wyłącznie dla sukcesu komercyjnego było obrazą ich hipisowskich instynktów. Z tego powodu zespół za bardzo tego numeru nie lubił i nie chcieli go grać na koncertach. Właściwie to w ogóle nie chcieli grać koncertów, bo jak tłumaczy Marian, nie byli wtedy najlepszymi muzykami. Owszem, korzystali z syntezatorów, automatów, ale poza drugim klawiszowcem Frankiem Mertensem żaden z nich nie potrafił grać na żadnym instrumencie. Marian Gold w tekście utworu bazuje na swoich wspomnieniach z czasów berlińskich. Gold do Berlina przeniósł się po odbyciu służby wojskowej. Jakiś czas był bezdomny, należał do sceny skłoterskiej i obracał się w środowisku narkomanów zgromadzonych w okolicy słynnego dworca Zoo. Jeżeli nie kojarzycie, o co chodzi, to dworzec Berlin, ogród zoologiczny zwany potocznie dworcem Zoo, był w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych miejscem, gdzie zbierali się narkomani i prostytutki. A właściwie jedno wynikało z drugiego, bo prostytucja była po prostu sposobem na zdobycie środków na narkotyki. W każdym razie właśnie taką parę bywalców dworca Zoo opisuje w swoim tekście Marian Gold. Sam autor raz twierdzi, że to piosenka mocno autobiograficzna, do tego stopnia, że miał wątpliwości, czy w ogóle powinna zostać wydana. Innym razem, że te postacie są kompletnie fikcyjne, ale tak naprawdę inspiracja jest dosyć oczywista. Gold zresztą twierdził potem w jednym z wywiadów, że wyjechał do Münster, bo chciał odejść od narkotyków. Kompletnie odciął się od tego środowiska i ta przeprowadzka prawdopodobnie uratowała mu życie. Tekst rozpoczyna się słowami Winter Cityside, więc przedstawioną parę kochanków poznajemy w zimowej scenerii Berlina. Być może Crystal Bits of Snowflakes, czyli dosłownie kryształowe kawałki płatków śniegu, mają symbolizować heroinę. Pojawiają się takie interpretacje, natomiast sam nie chciałbym dodawać do tekstu symboliki, której tam nie ma. Osobiście skłaniałbym się do bardziej metaforycznego znaczenia tej zimy, bo chwilę później Gold śpiewa I had no illusions that I ever find a glimpse of summer's heat waves in your eyes, czyli że nie ma złudzeń, że znajdzie w oczach swojej dziewczyny choć odrobinę letniego ciepła. Mamy więc dwójkę narkomanów, którzy chcą wyrwać się z obecnej sytuacji, chociaż raczej doskonale wiedzą, że nie ma na to szans. Zresztą wynika to z dalszych wersów. You did what you did to me, now it's history I see, co możemy rozumieć jako zwrot skierowany właśnie w stronę narkotyków. Czyli wiem, co mi zrobiłyście, ale to już historia. Bo słowami things will happen while they can, narrator wskazuje, że rzeczy będą się dziać, dopóki będą mogły. Albo bardziej trafnie możemy to przetłumaczyć, że będą się działy, dopóki na to pozwolimy.
A on na to pozwoli, bo przecież Gold śpiewa I will wait here for my man tonight. Dosłownie oznacza to, że będę czekał na mojego człowieka, ale chodzi tak naprawdę o dealera.
I'm here to drop something off for someone.
Hey, Jesse, my man.
Zresztą może być to odniesienie do utworu zespołu Velvet Underground I'm Waiting for the Man, który opowiada o kupowaniu heroiny na skrzyżowaniu ulicy sto dwudziestej piątej z Lexington Avenue. Całość kończy się słowami It's easy when you're big in Japan, czyli wszystko jest prostsze, kiedy jesteś duży w Japonii. Ale co to tak naprawdę znaczy? Przede wszystkim słowo big odnosi się tu do statusu. Na przykład jeśli ktoś oglądał albo czytał Seks w Wielkim Mieście, to Carrie swojego faceta nazywała mister Big. Nie dlatego, że był duży, ani z żadnych innych względów natury wielkościowej, ale właśnie ze względu na jego status. Chyba nawet pada tam takie określenie, że to następny Donald Trump. W każdym razie powiedzenie Big in Japan odnosi się do rynku muzycznego, a konkretnie do wykonawców, którzy w swoich rodzimych krajach nie odnoszą wielkiego sukcesu, ale są wielcy w Japonii. Ciężko powiedzieć, od kogo się to zaczęło. Po trasie w sześćdziesiątym drugim roku zaskakującą popularność w Japonii zdobył zespół The Ventures. Jeszcze wcześniej japońskie listy przebojów podbił Neil Sedaka z numerem One Way Ticket. Były to czasy, gdzie królował Presley, ale jak twierdził Sedaka, ten rzadko opuszczał Stany, co otworzyło pozostałym artystom drzwi na inne kraje. Z kolei Elvis rzadko opuszczał Amerykę Północną po części ze względu na to, że jego menadżer Tom Parker przebywał w U S A nielegalnie. Tak czy inaczej, japoński rynek był bardzo chłonny, jeśli chodzi o zachodnich wykonawców i dużą w tym rolę miał magazyn Music Life. Ponoć ci, którzy zostali w nim wspomnieni, stawali się wielcy w Japonii. Takie najbardziej ikoniczne przykłady, jeśli chodzi o Big in Japan, to na pewno zespół The Runaways, Scorpionsi, którzy pomimo ograniczonego sukcesu w Europie i Stanach w siedemdziesiątym ósmym roku zagrali trasę koncertową zwieńczoną płytą Tokyo Tapes. Cheap Trick, którym dzięki sukcesowi w kraju kwitnącej wiśni udało się przebić na rynku amerykańskim. mister Big, który u nas jest praktycznie gwiazdą tylko jednego przeboju, czy wreszcie Bon Jovi, którzy w pewnym momencie byli w Japonii najpopularniejszym zagranicznym zespołem. Gold tłumaczy, że w przypadku naszego bohatera stwierdzenie Big in Japan to takie kłamstwo przegranego, jakby marzył o tym, żeby podejść do swoich kolegów z dworca Zoo i powiedzieć im, że tu może jest nikim, ale za to w Japonii jest wielki, choć w żaden sposób nie da się tego sprawdzić. Bo bycie Big in Japan, choć może opłacało się finansowo, nie było szczytem marzeń artystów.
Często zresztą używa się tego zwrotu ironicznie, na zasadzie, no tak, tutaj gracie w remizach, ale pewnie w Japonii jesteście wielcy. Poziom wyżej zresztą wyniósł to zespół Bayer Full, przekonując wszystkich, że są wielcy, ale w Chinach. W dalszej części refrenu Gold śpiewa Big in Japan where the Eastern Sea so blue, czyli wielki w Japonii, gdzie Morze Wschodnie jest tak niebieskie. Więc po prostu po raz kolejny to swego rodzaju idyliczna wizja na zasadzie, że trawa jest bardziej zielona u sąsiada. Pod koniec pada jeszcze Pay then I'll sleep by your side, co znaczy zapłać, a wtedy będę spać przy tobie, co może odnosić się do faktu, że dziewczyna bohatera jest prostytutką, zwłaszcza jeżeli weźmiemy pod uwagę cały kontekst utworu. Drugą zwrotkę rozpoczyna opis nocnego Berlina. Neon on my naked skin, passing silhouettes of strange illuminated mannequins. Światła neonów na mojej skórze przemykające sylwetki dziwnych oświetlonych manekinów. Oczywiście jest tu duże pole na własną interpretację, ale dla mnie to po prostu snujące się postacie, traktowane jak manekiny, czyli obojętnie, bez uczuć. Być może to po prostu przypadkowi ludzie, a może koledzy z dworca. Następnie narrator zadaje sobie pytanie, które w pewnym momencie prawdopodobnie zadał sobie Marian Gold. Shall I stay here at the zoo? Czyli czy powinienem zostać na dworcu zoo? Or shall I go and change my point of view for other ugly scenes? Więc czy jednak powinienem odejść i zmienić swoje spojrzenie na inne brzydkie rzeczy? Zmienić spojrzenie, bo bez heroiny świat nie będzie już tak atrakcyjny i bohater będzie musiał zacząć postrzegać go w inny sposób. I do tego świata na trzeźwo po prostu się przyzwyczaić. Jak skończyła się ta historia, niestety nie wiemy, bo całość zamyka po raz kolejny snucie marzeń o byciu wielkim w Japonii. Na koniec przypominam jeszcze raz o Q and A, na który pytania możecie zadawać pod tym filmem lub w wiadomościach na Insta. Serdecznie zapraszam Was do subskrybowania, komentowania i lajkowania, bo to naprawdę pomaga mi rozwijać ten kanał i widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku.